Cześć! W poprzednim odcinku rozmawialiśmy z Karoliną, która nam wytłumaczyła, co mamy zrobić, żeby zostać instruktorem nauki jazdy. Dzisiaj, czyli w tym odcinku, skupimy się na dwóch rzeczach. Na pójściu do lekarza medycyny pracy i na psychotestach. Właśnie tam jadę i jak wrócę, to opowiem Wam, co mnie tam czekało i jakie dokumenty otrzymałem. Dobra, minęła sekunda, tak jak obiecałem. I co? Wróciłem, byłem na psychotestach, byłem u lekarza medycyny pracy i dla Was, co jest najważniejsze, to idziecie na psychotesty i otrzymujecie orzeczenie psychologiczne o tym, że możecie być instruktorem nauki jazdy. I z tym orzeczeniem psychologicznym idziecie do lekarza medycyny pracy, który wystawia Wam orzeczenie lekarskie. Czyli macie łącznie dwa dokumenty, które musicie mieć ze sobą, żeby zacząć kurs instruktora nauki jazdy. I na pewno część z Was się zastanawia, jak wyglądają takie psychotesty. Bardzo szybka akcja, wypełniacie krótki formularz, kilka pytań, nie ma dobrych albo złych odpowiedzi, więc nie musicie się tym w ogóle martwić. Też to jest bardziej forma ćwiczeń, na przykład na refleks, więc to jest bardzo fajna forma sprawdzenia siebie. A jeżeli chodzi o lekarza medycyny pracy, no to co? U lekarza jak to u lekarza. Jak jesteście zdrowi, to wszystko na pewno będzie w porządku. A jeżeli chodzi o kolejny etap, to w następnym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób wyrobić zaświadczenie o niekaralności. Jeżeli się podobało, to like i co? Komentarze do Waszej dyspozycji. Bardzo Wam dziękuję. Do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!